Nadeszła ta chwila.
Zaczynamy vanlife!
Jedziemy naszym groszkiem w świat. Cześć.
Cześć! Z tej strony Aldona i Daniel.
Z kanału KamperManiak. Na samym początku chcieliśmy Was ostrzec, że to wideo nie jest poradnikiem. Jeśli chcecie przejść na vanlife, to e, są to kroki, jakie my podjęliśmy, ale w Waszym przypadku może wyglądać to całkiem inaczej.
To jest nasza historia i po prostu przedstawiamy tutaj naszą historię, jak to wygląda u nas. Natomiast podejrzewam, że u każdego z osobna będzie to wyglądało inaczej, każdy ma jakąś tam swoją historię i każda y, historia potoczy się inaczej.
Ale mniej więcej niektóre rzeczy będą się zapętlały pewnie i z naszą, e, dlatego oglądajcie.
Ale co to jest vanlife?
Najprościej rzecz mówiąc, jest to porzucenie wszystkiego i zamieszkanie w samochodzie. Taki rodzaj drogi do wolności, odseparowania się od całego mainstreamu.
Do tej pory vanlife prowadziliśmy połowicznie na pół etatu. <laughs> Jedną nogą byliśmy na van life'ie. I wyglądało to u nas w ten sposób, że każdą wolną chwilę, e, wolną od pracy spędzaliśmy w naszym kamperze.
Teraz przerotujemy wszystko i chcemy, oprócz tego, że podróżować, także się z tego utrzymywać. Zobaczymy, jak to nam wyjdzie. Trzymajcie za nas kciuki. Nasze dotychczasowe doświadczenia z vanlife'em pozwoliły nam do wypracowania sobie raz naszego stylu podróżowania, drugi raz zobaczyliśmy, z czym to się je i jak wygląda vanlife w praktyce.
E, mieliśmy szansę się oswoić z, ze spaniem na dziko, ze spaniem w ogóle w samochodzie.
Z tym,
<laughs>
tym, że nie wiemy, gdzie spać, bo często jest tak, że miejscówki, które odnajdujemy, one są przez nas odnajdywane ad hoc, czyli jedziemy i gdzieś na trasie szukamy miejsca, gdzie moglibyśmy się przespać. Dużo się też nauczyliśmy, bo początek naszych podróży był dość skomplikowany, jeśli chodzi o organizację i pakowanie.
Połowiczne vanlife'owanie było dosyć męczące. Chodzi tutaj o przenoszenie rzeczy z domu do kampera, z kampera do domu i tak w kółko przy każdym wyjeździe. W pewnym momencie nawet zaczęliśmy kupować już drugie komplety, tak żeby nie trzeba było tego <laughs> przenosić wszystkiego. I w tej chwili mamy już
Wyposażenie całkowite.
Praktycznie tak. Teraz musimy zdecydować, co zabrać na dłuższą wyprawę z takich rzeczy bardziej osobistych i ewentualnie jedzenie. Dla kogo jest vanlife?
Dla każdego, moim zdaniem. My, jak większość turystów, zaczynaliśmy od wakacji all inclusive.
To jest chyba ważne, na jakim etapie życia też człowiek się znajduje, bo kiedy lataliśmy all inclusive, wystarczały nam hotele, darmowe drinki, basen i tyle. Choć już na tej naszej pierwszej podróży poślubnej na Majorce, już tak po drugim dniu czuliśmy, no ale lecieliśmy tutaj tyle czasu i nie zobaczymy w ogóle nic więcej. Wypożyczyliśmy samochód i zaczęliśmy na,
Oprócz tego, że jeszcze czuliśmy dużego kaca.
tak, na własną rękę y, zaczęliśmy sobie zwiedzać tą wyspę, y, ale wtedy nam przepadały posiłki, bo nie zdążyliśmy wrócić i tak stwierdziliśmy już, że coś jest nie tak.
Tak. Dlatego vanlife uwalnia Was od planowania, od alkoholizmu, od planowania, od posiłków.
Alkoholizmu?
Ważne jest też to, że wycieczki, które są czy fakultatywne, czy te, które sobie możecie wyjechać gdzieś tam w jakąś podróż, nie ograniczają Was. Vanlife daje Wam prawdziwą wolność tego, gdzie się znajdziecie, ale tutaj też uwaga, czas, który musicie zaplanować, robicie to sami. Nikt za Was tego nie zrobi.
I myślę, że to jest dla takich osób, których to satysfakcjonuje, że sami y, zobaczyli to, sami odkryli coś tam innego, podjęli decyzję, zaplanowali coś, albo spotkała ich przygoda.
Podjęli decyzję, co chcą zobaczyć.
Bo są, wydaje mi się, że też tacy ludzie, którzy nie są żądni przygód i lubią odpoczywać w ten sposób, że są obsługiwani, są przynoszone drinki, gotowane i tak dalej.
Dokładnie.
I oni sobie leżą przy basenie dwa tygodnie i to jest dla nich odpoczynek. Także myślę, że to nie jest dla właśnie wszystkich, to nie jest dla takich osób, to jest dla osób, które mają jaką y, satysfakcję z tego, że y, robią coś, coś, coś samemu.
Robią co chcą. Oczywiście nie krytykujemy sposobu podróżowania zorganizowanego, po prostu to nie było dla nas, więc jak źle się czujesz na wycieczce, to już jest pierwsza oznaka tego, że w van life'ie byłoby ci dobrze. Ten sposób podróżowania wiąże się też z tym, że trzeba zaakceptować brak niektórych luksusów.
Niektórych w większości luksusów.
My jesteśmy o tyle w dobrej sytuacji, że mamy wyposażony, mimo tego, że jest mały busik, we wszystko łącznie z łazienką, ale może się zdarzyć tak, że traficie na vana, który tej łazienki nie będzie miał. Więc przy szukaniu zastanawialiśmy się.
To już jest duże wyrzeczenie. Zwłaszcza jak się śpi na dziko i to jest też takie moim zdaniem pozbawienie wolności w pewnym sensie, bo wtedy
Nie korzysta się z infrastruktury. W dalszym ciągu jesteśmy zależni od...
tak, kempingi wchodzą w grę, a u nas tak naprawdę nie musimy korzystać z kempingów.
Drugą ważną rzeczą to, to jest minimalizm.
Na pewno trzeba wprowadzić do swojego życia minimalizm, jeżeli chce się rozpocząć vanlife.
To wynika z tego, że mamy ograniczone miejsce, na którym oprócz tego, że mamy żyć, to także się spakować. I podsumowując nasze kilkuletnie doświadczenie, e, mieszkanie w busie, w kamperze czy w czymkolwiek innym to jest ciągły bałagan.
Oj tak. Z tym, że kiedyś, kiedy bardziej byliśmy, znaczy może mniej byliśmy nastawieni na ten minimalizm, to bardziej nam to przeszkadzało.
Tak.
W tej chwili po prostu żyjemy i jeżeli jest brudno, bo jest, nie wiem, niehigienicznie, nie da się zjeść, no to wiadomo, że ogarniamy. Ale jeżeli, tak,
Jak muchy latają. Tak. No nie, aż tak źle nie doprowadzamy.
ale jeżeli po prostu są porozwalane jakieś rzeczy i tak dalej, to my się już tym nie przejmujemy, bo to znaczy, że żyjemy, że jesteśmy ludźmi, yy, coś tam sobie robimy przed kamperem, czy tam, nie wiem, w środku i, i te rzeczy gdzieś tam są.
To jest normalne.
Nie wszystko da się pochować, jeżeli stoimy.
Ładnie się pakujemy, a podróż i tak to weryfikuje i wygląda to jak wygląda. Więc jak nie straszne wam mieszkanie na małej powierzchni, do tego dosyć zabałaganionej, bałagan wynika po prostu z tego miejsca, to vanlife jest jak najbardziej dla was. My to zaakceptowaliśmy i jedziemy.
Co do minimalizmu, to mogę powiedzieć, że u nas to wygląda w ten sposób, że nie ma jakichś takich ozdób, jakichś takich napisów, tutaj nie stoją kwiatki, jakieś tam cudawianki i tak dalej, które są, nie wiem, tak bardziej chyba pod publikę robione, bo jest to po prostu niepraktyczne, robienie takich rzeczy i, i codziennie na przykład patrzenie na jakiś tam jeden napis, czy wymienienie tych kwiatków, jakieś tam dzbanuszki, sadzonki, jakieś tam takie dziwne rzeczy.
No i każdy personalizuje sobie samochód do mieszkania, tak jak i mieszkanie. Różne są mieszkania, różne są kampery, więc każdy to robi po swojemu. Nam się to nie podoba, dlatego jest u nas tak jak jest.
Nam się to podoba na zewnątrz, bo my tutaj odpoczywamy, to jest taka strefa y, głównie odpoczynku, czy tam przygotowania gdzieś tam do jakiejś wyprawy. Y, dlatego no, mamy oklejonego busa z zewnątrz.
Teraz będzie chwila o krokach, jakie podjęliśmy do tego, żeby przeprowadzić się do kampera.
Pierwszym takim największym krokiem i, i przełomem w naszym życiu y, był wynajem mieszkania.
Teraz zobaczcie chwilę, jak wyglądało to podczas pakowania, bo wyciągnęliśmy kamerę i kilka chwil uwieczniliśmy. Jak najdzie was myśl o podróżowaniu przez rok, to nieodłącznym elementem tej podróży będzie pakowanie rzeczy. Taki mamy rozgardiaż w domu. Pakujemy wszystko do pudełek. Tutaj mamy pudełka z matrioszki związane Troszeczkę z naszym wyjazdem. A propos pudełek, to byliśmy w jednej firmie z meblami, z której udało nam się kilka takich pudełek tekturowych wy-, wygrzebać gdzieś tam ze śmietnika. Natomiast ciężko jest teraz z pudełkami, żeby gdzieś je zdobyć tam pod sklepach, pod sklepami, pod sklepami jest tak, że teraz wszystko albo od razu ściskają, albo niszczą. Więc koszt wyjazdu to są też pudełka. Za tą kupkę pudełek zapłaciłem coś koło stu trzydziestu złotych. No a tych pudełek trzeba naprawdę bardzo dużo. Tutaj kupka polskiego karawaningu, żeby nie zginęła. No i to wszystko musi teraz trafić do pudełeczek. Kuchnia tak samo. Pakujemy, folia. To wam się wszystko przyda. Jak, Aldona, ci się podoba pakowanie?
Znasz jakąś osobę, która lubi się pakować? Przeprowadzać?
Ale raz to zrobisz i będziesz miała z głowy.
No, zachomikowałam się.
<laughs> Ty to się bardzo zachomikowałaś. To jest fakt.
Najwięcej zajmują mi książki i ubrania.
Kupiliśmy też kilka takich stojaków. One będą w tym miejscu, gdzie będziemy trzymać ubrania. No i pudełka. Czyli pierwszy punkt, naprawdę przełomowy dla nas. Wynajem mieszkania mamy za sobą.
I wypro- wyprowadzenie się z domu, w którym mieszkaliśmy wiele lat.
Wiele lat, tak.
Cały nasz związek.
Dokładnie.
Praktycznie.
Pierwsza rzecz była poprzedzona wcześniejszą wyprzedażą rzeczy i tak sprzedaliśmy samochód
Telewizor, kino domowe.
i wszystkie rzeczy, które były niepotrzebne.
Albo po prostu jak nie ktoś się chciał kupić, to porozdawaliśmy znajomym, sąsiadom.
Dokładnie, więc
Czyli minimalizm, minimalizm, jeszcze raz minimalizm.
następnym już szóstym krokiem jest krok dla nas przełomowy również, bo było to rzucenie pracy.
No, to był przełom.
To jest oddzielny temat na innego vloga, dzisiaj nie będziemy tego rozwijać.
Albo na całego bloga.
Albo na całego vloga. Więc mniej więcej w skrócie tak to wygląda, czyli rzucacie pracę. Jak już uwolnicie się od wszystkich rzeczy, które trzymają was na miejscu, pozostało tylko zaplanować trasę. My to zrobiliśmy, ale szczegóły będą niebawem, więc zachęcamy was do tego, żebyście zasubskrybowali nasz kanał, aby was nic nie minęło, bo szykuje się gruba trasa. Ale mimo tego, że byliśmy do tej pory połowicznymi vanlifersami, to w dalszym ciągu pojawiają się nam jakieś wątpliwości przed tą trasą.
No jakie?
Zacznijmy od twoich. Moim, moją największą wątpliwością i obawą tego, jak to będzie, to jest pranie. Do tej pory, jak jechaliśmy, no, nawet na jakieś tam trzy tygodnie, to zawsze się wracało i prało się w domu.
Boisz się prania? Będziesz musiał prać.
Teraz trzeba będzie to jakoś tak zorganizować, żeby nie chodzić.
To tyle, tyle rzeczy nam się nie zmieści, żeby przywieźć te brudy <laughs> za ileś tam miesięcy do domu.
No. Więc to jest jedyna moja wątpliwość. Wiadomo, że gdzieś tam z tyłu głowy chodzi mi stan techniczny samochodu, czyli jakieś tam awarie, ale myślę, że na tyle jest już samochód teraz przygotowany, żeby przez jakiś czas wozić nas bezawaryjnie.
Ja mam cały czas prach teściowie z tego prania.
<laughs> No co?
To jest twoja największa wątpliwość, naprawdę.
Nie mamy pralki w ostateczności.
Serio?
<laughs> No a teraz powiedz o swoich wątpliwościach.
No ja najbardziej się boję o bezpieczeństwo, no bo ci ludzie, którzy nas oglądają, wiedzą, że najczęściej śpimy na dziko jednak. I na dziko zawsze jest y, jakieś niebezpieczeństwo, nie wiadomo na co się trafi, na jakie miejsce się trafi. Za każdym razem odwiedzamy jakieś tam inne regiony i tak naprawdę nigdy nie wiemy, co nas spotka.
Ale już niebawem pokażemy Wam, jak przygotowujemy samochód na wyjazd. Będzie kilka kwestii bezpieczeństwa, tych, które oczywiście mogę pokazać publicznie.
Ja znalazłam w ogóle wszystko.
A do tego
<laughs> Mówię o swoich wątpliwościach cały czas, a Daniel dokupuje, dokłada, domonto- domontowywuje jakieś tam urządzenia, żeby gdzieś tam miała moją wyobraźnię zabezpieczoną do tego, co może się stać.
trzeba się zabezpieczyć. Ale to już niedługo na kanale, więc zapraszamy na następne odcinki.
No i jeszcze druga taka wątpliwość chodzi mi po głowie. Otóż z czego będziemy się utrzymywać?
To jest jeszcze nie wiadomo, ona się...
To jest niewiadoma i ona się wyklaruje i to, że to jest niewiadoma tak naprawdę, że to wyjdzie w praniu, to y, dlatego jest to taka właśnie wątpliwość i jest taki lęk.
Więc nie lękaj się, będzie dobrze. Tak jak widzicie, jest dużo niewiadomych. Tym bardziej zachęcamy Was do tego, żebyście śledzili tą naszą przygodę przejścia na pełen etat mieszkania w kamperze i na nasz vanlife, bo to będzie naprawdę ciekawe. Kończymy to wideo. Mamy nadzieję, że już wiecie troszeczkę więcej, jak w polskich warunkach wygląda przejście na vanlife.
Z jednej strony liczymy, że będziemy inspiracją dla następnych ludzi. Z drugiej strony dwa razy się nad tym zastanówcie, bo nie odpowiadamy za to, co powyprawiacie ze swoim życiem. Oglądajcie, subskrybujcie kanał. No i oczywiście będziemy wdzięczni za docenienie łapką w górę. Trzymajcie się, do następnego.
Cześć. Kamper to wolność. Możesz być tam, gdzie chcesz, nawet na Bali.